Znaczy mieliśmy po prostu założenia jakieś na ten mecz, każdy się wywiązywał z nich osobno, no ale jako drużyna pokazaliśmy, myślę, charakter i zagraliśmy do końca. O ten jeden punkt, dla nas bardzo ważny. No dokładnie, gra się do samego końca, aż sędzia gwizdnie, my dzisiaj to zrobiliśmy. No jeden punkt, tak jak wcześniej mówiłem, dla nas bardzo ważny i należy się z niego po prostu cieszyć. No, patrząc po bramkach to tak, a ogólnie mecz na remis, ale jeżeli patrzymy na indywidualności, no to faktycznie Kamil dwie bramki strzelił. No i myślę, że zasłużył na to lepsze miano w dzisiejszym meczu. To znaczy może powiem tak, że opaska kapitana w zastępstwie za Tomka Podgórskiego, ponieważ Tomek nie wyszedł dzisiaj w pierwszym składzie. No na pewno spora odpowiedzialność zakładając opaskę kapitana, bo to musi być dodatkowa motywacja całego zespołu, odpowiada się za zespół, żeby motywować i grać do końca o 3 punkty. No dokładnie, no jeszcze do końca nie wiem, kiedy wyjeżdżamy, ale jutro się spotykamy na rozbieganie, na trening i na odnowę, więc jutro wszystko zostanie powiedziane. Co jak na razie nie chcę nic mówić, no oczywiście już teraz będziemy się skupiać tylko na Jagiellonii, ale jak to będzie wyglądało, to jeszcze nie powiem, bo nie wiem.